Witam wszystkich. dwudziestego szóstego grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wyjście czerwonym szlakiem spod Dębowca na Szyndzielnię, a z Szyndzielni żółtym na Klimczok. Zapraszam do oglądania.
Właśnie wybrałem się w nasze góry. Wychodzę na Szyndzielnię. Właściwie chcę zobaczyć, jak wygląda to wyjście trasą czerwoną, bo w Sylwestra będę tędy wychodził z córą, żeby na Klimczoku obchodzić nowy rok. Chodzi o to, żeby więcej dobrać czas, żeby wyjść z dołu z przystanku autobusowego ósemki i żeby zdążyć, no niby wychodzi trzy godziny, ale w ciągu trzech, maksymalnie trzy i pół godziny, żeby dojść do schroniska na Klimczoku. Przy okazji sprawdzam też mój ostatni nowy nabytek Alana czterdzieści dwa D S. Jak nie będzie zasięgu telefonu komórkowego, to w razie czego posłużyć się C B radiem. Ze względu na to, że ma dość dużą moc wyjściową i zobaczę, jakie efekty są jego. Dobra, włączam go. Antena jest krótka. W przyszłości mam zamiar sobie kupić taką, chyba to jest pięćdziesiąt cztery centymetry długa. Zobaczymy, co on tutaj łapie.
Tu jest potrzebna jednak dłuższa antena. Na tej krótkiej antenie no, są kiepskie efekty.
Coś tam słychać, ale to jest daleko. Coś tutaj sieje. Ktoś coś jest na pierwszym kanale. Modulacja A M, przedtem była F M. O, ukraiński albo ruski. A, piąty kanał.
To jest, jadę wysypać, no i chuj, no i też wiem jaką bułkę.
Czyli ktoś tam jest.
Po rusku. Ciekawe. Nie ma nikogo po polsku. A my sobie idziemy szlakiem czerwonym dalej. O, jaki piękny widok. Czyli idzie się tak delikatnie pod górkę. Tam było trochę dalej zejście na zielony szlak, ale my idziemy czerwonym, bo tak też będziemy szli w Sylwestra wieczorem, w nocy. Jest błoto.
Ostatni raz tym szlakiem czerwonym szedłem ponad cztery dekady temu. To było bardzo dawno. Jakoś wtedy nie byłem pasjonatem gór. Teraz staram się to nadrobić.
A ze względu na to, że jest temperatura plusowa, to śnieg jest zbity i ta trasa jest trochę oblodzona. Zrobimy sobie tutaj małą przerwę. Mamy tam ławeczkę i potem idziemy tam. To strasznie szybko idą baterie, nagrywając cztery K.
Zainwestowałem w siebie, w sprzęt i staram się cieszyć życiem. Gdybym czterdzieści lat temu wiedział to, co teraz wiem, na pewno bym nie stał w tym miejscu, w którym teraz jestem.
No i
W tej chwili lubię takie samotne wędrówki w góry. Nie jestem zależny od nikogo. Mogę robić co chcę. Poza tym nagrywam.
idziemy już godzinę z takimi przerwami jakimiś.
I są takie momenty, gdzie muszę coś nagrać dwa razy. A czasami zastanowić się, jak nagrać coś, żeby to miało konkretny efekt. Dlatego nikogo nie biorę ze sobą, bo też nikt na mnie nie będzie czekać i nie będzie się patrzeć, co ja robię w tym momencie. Za chwilę minie mnie osoba, która, któraś z kolei, która uprawia trekking górski, czyli bieganie po górach. Szacun dla tych ludzi, bo to jest niesamowity wysiłek fizyczny.
Dobry, cześć.
W tej chwili montuję ten film dodatkowym podkładem dźwiękowym. Robię to pierwszy raz od tego czasu, jak robię filmiki. No i sam jestem ciekawy tego efektu, jaki wyjdzie. No pewnie dużo się muszę nauczyć i kwestia wypowiadania słów i, i wielu innych rzeczy jest bardzo ważna przy tym. Ważna jest też dynamika wypowiedzi. No proszę mi wybaczyć w tej chwili, staram się, wiem, że jeszcze to nie jest to, co powinno być, ale z biegiem czasu uzyskam te zdolności i następne komentarze do filmów będą, myślę, że o wiele ciekawsze.
No wiatr tutaj wieje dość mocno. Ja już jestem dość mocno zgrzany. A tu trzeba uważać, bo znowu jest lód.
Ostatnia prosta przed stokiem Szyndzielni, przed schroniskiem Szyndzielnia. No już jestem zmęczony, bo po tym ciężkim śniegu, miękkim, w niektórych miejscach twardym i śliskim się ciężko idzie.
No i tutaj powyżej mamy końcową stację kolejki. Ładny widok. No i tutaj widzimy na wprost schronisko na Szyndzielni. Aha.
Stok Szyndzielni, pewnie Klimczoka, to jedyne miejsce w Bielsku, gdzie jest jakaś warstwa śniegu, gdzie można pojeździć na sankach, ewentualnie na dupolotach. Na nartach raczej nie, bo strasznie ten śnieg jest zbity, twardy. Ja w tej chwili ubieram raczki, bo no nie jest zbyt ciekawie, a noga zawsze może podjechać, można się przewrócić. Po prostu będę się czuł bezpieczniej.
Cześć.
Mniej, dwadzieścia mniej.
No i zdobyty szczyt Szyndzielni. Pewnie już z dwadzieścia razy go zdobywałem, ale pierwszy raz w zimie. Drugi raz w zimie to będzie w Sylwestra dwa tysiące dwudziestego trzeciego około godziny dwudziestej trzeciej. Dlatego też zapraszam Was na następny film z zabawy sylwestrowo-noworocznej na Klimczoku.
Powoli zbliżam się do szczytu Klimczok. Jeszcze wymiana baterii w kamerze GoPro. No i dziesięć minutek i będę na szczycie.
Що? Лафіку хочеш?
Zawsze lubię to wyjście na szczyt Klimczoka, bo piękny widok jest. Widać Babią Górę, widać Pilsko. Niesamowite wrażenie wizualne.
Pilsko jest całe w chmurach. Szczyt Babiej też. A dzisiaj niestety nie widać Tatr. Muszę się napić gorącej kawy i coś zjeść. Wiatr wieje na szczycie Klimczoka dość mocno. No ale na to nic nie poradzę w tej chwili. O.
Wypiłem kawę, zjadłem liofilizat, owsianka z owocami. Nie było to dobre, no ale trzeba było coś ciepłego zjeść. No i wracam z wycieczki. Do zobaczenia.